Is he alive? He's not? Oh, good, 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 good. Oh, thank you.
Oto 63-letnia Cynthia Cedebaca, niegdyś kochająca babcia i żona, która skrywała naprawdę mroczny sekret. Kiedy Cynthia doznała udaru, a jej córka Laura zgodziła się, aby została w ich gościnnym domu na czas rekonwalescencji, co pozwoliło jej być blisko jej rodziny. Jednak to, czego tam doświadczyła, było dalekie od ideału.
My brother would tell me that she didn't approve of the way he disciplined the kids. On the other hand, my brother didn't approve the way she would discipline his kids.
Podczas gdy na zewnątrz był znany jako miły i przyjazny facet, mąż Laury Javard w tajemnicy był surowym i agresywnym ojcem. W ramach, jak to nazywał, twardej miłości, znęcał się werbalnie i fizycznie nad swoją rodziną.
Because she wasn't allowed to smoke in the house. And he would be out there watering, and he would see, oh, where I see smoke, I see fire. Got to put out the fire. And he would hose my aunt down with the hose. He did it to my cousin too, to Laura, his wife.
W pewnym momencie w szale wyrzucił nawet prochy zmarłego męża Cynthii, ale mimo to rodzina jakoś to zniosła, bojąc się o swoje życie. Jednak pewnego dnia wszystko przybrało przerażającego obrotu. Cynthia postanowiła kupić rewolwer w lokalnym sklepie z amunicją. Teraz jedyne, czego potrzebowała, to pociągnąć za spust. Nie trwało to długo. Okazja nadarzyła się w jej 62. urodziny. Właśnie wtedy podczas nauki z jej wnuczką powiedział coś, co dosłownie wypełniło ją wściekłością.
You can't go like that because it looks like you're ghetto in this.
Zaledwie kilka minut później w okolicy rozległo się 5 strzałów, potem jeszcze 5 i kolejne 5. Ciało Javarda zostało znalezione później, leżące na podłodze w kuchni, pokryte od stóp do głów 12 dziurami po kulach rewolweru. W międzyczasie Cynthia udała się do pobliskiej restauracji, aby zamówić śniadanie, a następnie, jak gdyby nigdy nic, poszła świętować swoje urodziny do kasyna. Całkowicie niewzruszona przerażającymi czynami, które właśnie popełniła. Biorąc pod uwagę jej burzliwą relację z Javardem, policja nie miała wątpliwości, kto będzie głównym podejrzanym w tej sprawie, zgarniając ją z kawiarni zaledwie kilka godzin po morderstwie. Jednak kto normalny podejrzewałby kochającą i miłą babcię o morderstwo męża swojej córki?
Well, unfortunately, Laura's husband has passed away.
Huh?
We're going to ask you some questions. We're going to ask you some questions because we're trying to figure out what happened today, okay?
All right.
Po całym przedstawieniu chyba zdała sobie sprawę, że nie zdobędzie za nie żadnych nagród. Jej łzy zamieniły się w pogardę.
What did you think of him?
Okay, and why do you say that?
That's the big thumbs down. You didn't like him.
W końcu Cynthia przypomniała sobie, jak się mówi, i opowiedziała detektywom o molestowaniu, jakiego doświadczyła jej rodzina z powodu Jawarda. Opowiedziała o momentach, w których opryskiwał rodzinę wodą, werbalnie atakował swoje dzieci, a nawet o duszeniu i biciu żony.
Did anybody try to stop him?
Can't stop him.
It sounds like somebody had to stop him, or it was...
I did. I did. I was guilty.
Okay. Somebody had to stop him.
I did.
Okay, it's okay.
Is he dead?
You tell me.
Gotta be dead.
Think he's dead?
I hope so.
Niemal natychmiast po przyznaniu się do winy nastąpiła mrożąca krew w żyłach opowieść o makabrycznych wydarzeniach.
You got your gun from your purse, and then what happened?
Went and shot him.
Did
Wasn't enough.
After she fired all 5 shots out of that revolver, she chose to go all the way to her car and reload 5 more rounds into her gun. She walked back into the backyard and found the victim bleeding and crawling, trying to get away. And at that time, she pumped 5 more shots into his body. She still wasn't done. She still chose to go to her car and load 5 more rounds. She pulled out that revolver and fired 5 more shots until the victim was finally dead.
Jak się później okazało zaledwie kilka tygodni wcześniej, Cynthia udała się na lokalną strzelnicę, aby wziąć lekcję strzelectwa z tej samej broni, którą kupiła, aby zabić Jawarda. Jest to kolejny oczywisty znak, że morderstwo zostało zaplanowane i przemyślane. Jednak morderstwa z premedytacją zwykle popełniane są w stanie czystej agonii, gdzie zabójca jest pewny, że jego ofiara musi być martwa.
Did you check to see if he was dead?
I didn't care.
Cynthia stwierdziła, że nie obchodziło jej, czy Jaward nie żyje. Po morderstwie poszła cieszyć się swoimi urodzinami przy śniadaniu, hazardzie i kawie. Nie okazała również żadnych wyrzutów sumienia z powodu tego, co zrobiła.
You don't feel bad about it?
No.
Would you do it again?
Yes. Is he dead?
He's dead, ma'am.
Oh, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Oh, boy, oh, boy.
Po niecałych 10 minutach przesłuchania od zaprzeczenia Cynthii do całkowitego przyznania się i świętowania morderstwa, detektywi zdecydowali, że nadszedł czas, aby zakończyć śledztwo. Rodzina Cynthii została zaprowadzona, aby się ostatecznie pożegnać i to tutaj zdali sobie sprawę, że żyją w koszmarze, którego nikt sobie nie wyobrażał.
Oh, God.
I wanted to.
Przez niekontrolowaną agonię po śmierci Laury, Cynthia siedzi tam zadowolona z tego, co zrobiła. Zimnokrwista, pozbawiona skrupułów babcia zabójca. Podczas gdy jej wnuczka została poproszona o pożegnanie po raz ostatni, Cynthii pokazano prawdziwą skalę spustoszenia, jakie wyrządziła swojej rodzinie.
Oh, honey. Oh. Come kiss me, please.
No, you killed my dad.
Ta zimnokrwista babcia zabójca, przez odpowiedzi, które udzieliła, dostała dobrą radę od detektywa, aby modliła się do siły wyższej o łagodny wyrok.
Whoever you pray to, you make sure that you call as a higher power.
I don't pray to anybody. Yeah, I prayed today.
Okay.
First time I ever prayed.
What'd you pray for?
Hope he dies.
Oh, boy.
W marcu 2017 roku, 3 lata po zastrzeleniu Jawarda, rozpoczął się proces Cynthii. Choć było oczywiste, że Cynthia zabiła Jawarda, główne pytania, które miał zbadać cały proces, to czy morderstwo było zaplanowane z premedytacją i czy było ono uzasadnione. Dość łatwo obalić zarzuty przeciwko premedytacji. Musimy pamiętać, że Cynthia kupiła broń użytą do morderstwa zaledwie kilka tygodni wcześniej, a nawet odwiedziła strzelnicę, aby udoskonalić swoje umiejętności. Nie pomogło też to, że podczas tego przesłuchania Cynthia powiedziała właśnie to.
13 years I wanted to go get him.
Jednak perspektywa tego, że zabójstwo było uzasadnione, było nieco trudniej udowodnić. Cynthia, która twierdziła, że Jaward dopuszczał się przemocy zarówno werbalnej, jak i fizycznej, w rzeczywistości nawet Laura potwierdziła, że takie sytuacje notorycznie miały miejsce. Rozumiała także, że Cynthia w agonii wyjęła broń i zastrzeliła Jawarda w obronie rodziny, przed mężczyzną, który rzekomo niszczył ją od środka. Jednak i tym razem powołano się na nagrania z przesłuchania, a kilka tygodni później podjęto decyzję.
And fix the degree thereof as murder in the first degree.
This is a tragedy. I love my mom. I love Jaward. There's no win here. Not for anyone. It's just complete sadness.
Cynthia Cedebaca w wieku 65 lat została skazana na 50 lat więzienia. Resztę swojego życia spędzi za kratami. Będzie żyć z ciężarem czynów, których dokonała aż do dnia swojej śmierci.